Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Może wybiorę się dzisiaj, kolega mój mi poradził wybrać się, pokazać wam te rzeźby, dopóki są nad oceanem, ale w drodze na plażę zrobiliśmy się głodni z moją żoną i zamówiliśmy sobie yy, żarcie tutaj. Także zjem śniadanie i zabiorę was na kolejny spacer. A zatrzymaliśmy się w miejscu, które nazywa się What's in Box. Dosyć znane miejsce i mają tutaj między innymi polskie pieczywo. A czym się różni polski bajgel od innego bajgla? Różni się tym, że słuchajcie, jest po prostu bardziej miękki. Baron, co tu chcesz? Czeka też, coś na pewno dostanie. No to rzeźby już wam pokazałem, bo się okazało, że Sculpture by the Sea już się skończyło. Ale jest jakaś inna <laughs> wystawa, tutaj zdjęć z różnych części świata na płocie przy plaży. Też dopiero to rozkładają. Tutaj na miejscu. Słuchajcie, ciepły dzień jest jak, nie wiem, czuć jak trzydzieści stopni. Bardzo duszno i parno. Ale zobaczcie, o ile mniej jest ludzi na plaży niż ostatnio, jak było. Była to niedziela chyba to było. Zobaczymy, co się dzieje na siłowni. Baron o tej godzinie nie może, zawsze w nocy, słuchajcie, z nim przychodzę tu, żeby tak bez smyczy sobie biegał. A w dzień, tak jak mówiłem, chodzimy tam na skałki. I myślę, że nie mam ze sobą nic do pływania, ale i tak jest tak ciepło, że skoczę do wody, bo po prostu jest za parno, żeby się odświeżyć. Ten fajny pies, taki fioletowy trochę. Już któraś wycieczka szkolna, którą tu widzę. Te zdjęcia z Turcji. Tu są zdjęcia Tbilisi. Backstage of Tbilisi. Tu dziewczyny. I na siłkę, patrzcie. Dużo ludzi, jak zwykle. Tam facet w czerwonych gaciach i w czerwonej szapce też przychodzi tu wiele, wiele, wiele lat codziennie. To jest Rosjan.
Tu jest klub ratowników i zobaczcie, jaka, jak dzisiaj nie ma fal w ogóle, zupełnie jak nad jeziorem by, byśmy byli. Bardzo rzadki widok. I tak jak mówiłem, pływa się między flagami, wtedy jesteś chroniony i surferzy też wtedy nie mogą wchodzić w tamte części, które są przeznaczone dla ludzi pływających. To jakiś krem przeciwsłoneczny promują. Można sobie skórę sprawdzić, zeskanować. Łódka ratownika. Przyszliśmy z innej strony od Northside i widok z górki. Tu są w sumie takie miejsca widokowe. Niewiele turystów o tym wie. Większość ludzi idzie tam, zostaje tam. A jak pójdziesz dalej ulicą w górę, w górę Bondi, to później jak idziesz tam, są różne miejsca widokowe, także jeżeli tu jesteście, to idźcie do końca. Tu dla miłośników rybołówstwa, <laughs> co mamy, co można łowić. I macie napisane, jakie są okazy. Tych można złapać pięć. I wszystko jest wyjaśnione. Rozmiar i ile sztuk można złapać danego gatunku. Albo na dole chyba są takie, które, których nie wolno zabierać. Barona też nie wolno zabierać. Zejdziemy tutaj sobie po skałkach. Jakiś wyżeł tam widzę. To jest stary dom był tu, wyremontowali ten. No się zburzyli stary, postawili kompletnie nowy. Ładnie to będzie wyglądało. Bo tamten nas się prosił o, o naprawę. No, tu z kuszą idzie miejscowy Anatol. Co, baron? Okay.
Tam się zahaczył. Dzisiaj woda wysoka. Normalnie można chodzić jakoś tak bardziej. A dzisiaj nie ma fal, ale woda jest bardzo wysoko. Tu, tu z reguły chodzę posiedzieć tam, ale basen jest kompletnie zalany dzisiaj. Słuchajcie, z tamtą, z tamtym kamlotem, tamta skała, jak głosi tabliczka, która jest tam przyklejona, kiedyś był taki duży sztorm, że wyrzuciło ten duży kamień tutaj na brzeg. Tam mamy iceberg, a tu mamy balony. Hm. Bondi Pavilion, North Bondi Saving, Ratowników Klub. Jest naprawdę ciepło i nie mam ze sobą nic do pływania, ale po prostu sobie wskoczę w gaciach tutaj na chwilę się zanurzyć.
Te prace nazywają się The Couch, kanapa i to jest, kurczę, takie australijskie, że hej, bardzo typowy widok, wyrzucanie kanapy przed dom <laughs> i tak stoją. Weszło to po prostu już w kulturę australijską. Słuchajcie, jak wyjdziecie z plaży, to mamy Woolworthsa, którego przez wiele lat tutaj nie było. Nie mieliśmy przez wiele lat zwykłego sklepu spożywczego. Teraz te mniejsze sklepy się nazywają Metro i wejdziemy do Metro, do Woolworthsa. Co muszę jakieś kupić ziemniaki. Muszę wziąć ziemniaki. Muszę wziąć jagody na specjalu. Mam. Tak. Potrzebuję. Sorry. Nie. Kalafiora. Nie chcę brać za dużego. Okej, ten jest ok. Chciałem kalafior, chciałem ziemniaki. Wezmę takie już w paczce. Panko. Panko, panko. Truskawki wezmę, słuchajcie, ale nie ma to jak polskie truskawki. Nigdzie, kurczę, na świecie prawie nie ma czegoś takiego jak w Polsce, jeśli chodzi o truskawki. Okej. Muszę jeszcze wziąć bułkę tartą. Chlebek. Wezmę bagietkę. Cooking needs. Powinno gdzieś to tutaj być.
Gdzie to pani może być? Bułka tarta, okej. Tu na dole coś. Nie, nie, nie. Mąka. To. Mm. No i co? Ja to jednak w sklepie głupi jestem. Ogórków kwaszonych moich ulubionych nie ma. A wiecie co? Skończył mi się majonez. Wezmę. Wezmę sobie taki. Okej, muszę się wziąć mleko. Mleko, słuchajcie, są w różnych cenach. Możecie mieć od czterech trzydzieści pięć za trzy litry do o, czterech piętnaście za litr. Bo to jest, bardzo lubię, to jest bardzo śmietankowe. Soki mam, soków nie potrzebuję. Ale tak generalnie litr mleka kosztuje dwa litry mleka cztery piętnaście, nie? Dolara. A lody, bułkę tartą jeszcze tylko muszę znaleźć. Nie wiem gdzie. Tarty, nic nie ma. Juice, drinks, musli. Nuty, barsy. Tu byłem. Ale jak to ja mogłem przeoczyć. Excuse me?
Oh, sorry.
It's okay. So sorry. Okej, znalazłem i bread i do tempura mix. Też lubię tempurę czasem zjeść. Dobra, no to co, zakupy mam zrobione takie małe. Idę do chaty. Oczywiście w większości tych sklepach już niestety jest samoobsługowa. Także trzeba sobie radzić. Słuchajcie, w Australii też kompletnie zostały wycofane plastikowe siatki ze sklepów. Kiedyś były za darmo, wiecie, tak jak wszędzie dodawane do wszystkiego. A od kilku lat nie ma już tego, także trzeba mieć albo papierową siatkę, albo przynosić swoją cauliflower. Dziękujemy.
Jeden, okej. Okej. Dobra, dziękujemy, płacimy. Patrzcie, ten kwiat jest naprawdę duży. Zobacz w porównaniu z moją brzydką łapą. Co roku tu rośnie. Piękny. Hej, a ja słuchajcie, postanowiłem zakończyć dzisiejszy aktywny dzień pójściem do fryzjera, ogolić brodę. Zaraz zobaczymy, czy ten tu, do którego, który wam pokazywałem na poprzednim odcinku, czy będzie mógł mnie przyjąć. I zrobimy się na bóstwo. <laughs> Do zobaczenia po fryzjerze. Okay, wchodząc trzeba się wpisać na listę. I co, słuchajcie, wychodzę od fryzjera, piękny, młody, broda obcięta. Nagrywam <laughs> szybko, bo jak zwykle mam bardzo słabą baterię. Zapominam o takich rzeczach. Kupiłem mikrofon, <laughs> zapominam go zabierać. Albo jak chcę coś nagrywać, to mam nienaładowany yy, telefon. Także kończę na dzisiaj. Zapraszam na następny odcinek.